Będzie się działo!
Będzie się działo za trzy, dwa, jeden.
Powiedziałeś. No co ty pierdzielisz?
No nie, no o co ci chodzi, że się przyjebał jak pies szybkiego kona?
To bo to jest działający monitor.
Witam was wszystkich serdecznie, mam na imię Piotrek, za kamerą jest również Piotrek. I to, co teraz zobaczycie, to jest coś dziwnego. Mamy zamiar rozwalić monitor, tylko nie tak po prostu, tak wiecie, tak prymitywnie, siekierą czy kijem baseballowym. Zrobimy to też trochę barbarzyńsko, ale w zupełnie inny sposób. W ogóle uwalony jestem już, Piotrek, no gdzieś tutaj były rękawiczki. Są.
No jak w ogóle monitory dobre będziesz rozwalał?
Masz coś innego do rozwalenia?
No nie wiem, bo wszystko tak na ostatnią chwilę, tak o tu nagle ten. Co trzeba, wiesz, przygotować, przepłacić, nadpłacić. Operację robisz? Opowiedz o tym, co robisz.
Walę młotkiem w ziemniaka.
<laughs> No dobra, ale po co, na co, jak?
No, będziemy go wkładać w magiczną lufę. Wiecie co, bo po co mam skrobać, jak mam już skrobaczkę? Wiecie, wiecie co to jest skrobaczka do ziemniaków, ja mam taką inną. Dobra, mamy trzy zestawy tutaj do zniszczenia, ale żeby było śmiesznie, mam tu śrubę, ona później będzie.
Co ty za pociski jeszcze robisz?
Tu mam taki ten, weźmiemy trochę wkłada i wystrugamy z, z wosku. Z wosku, no dobrze pan godasz.
No ale zaraz będzie ciemno.
Zamknij się, to już, strzelamy. Będzie dobrze.
Co robisz?
Stawiam ładnie, żeby było pod dobrą wysokości. Będziemy starać się zniszczyć ten monitor.
A wcześniej był inny.
No był inny, ale kamerzysta stwierdził, że, że go chyba weźmie sobie.
Ziemniaka?
Tak.
Bez śruby?
Bez śruby. No ze złej strony znowu stoisz.
Aha.
Trzy, dwa, jeden.
Uuu, jak się wydygałem. Co to się wydarzyło?
O kurczę.
Jale jebło. Co? I to było bez śruby?
To było bez śruby, bo za dużo psikałem, ale widać, że rykoszet poszedł straszny.
Co ty gadasz?
Tutaj się rozwalił ziemniak, zobacz. Tutaj wszystko jest ziemniak rozwalony. No dobrze napsikałem, no. Dobrze było.
Weź tylko podnieś. To ja pierdzielę, nie, jak będziemy...
Ale akurat patrz, trafiliśmy w górę. Więc jeszcze niżej trzeba. Tu coś odpadło z tyłu.
Ty, to jak będziesz mnie śrubą strzelać, to już nie stoję tam.
Tutaj żeśmy trafili w ten plastik, zobacz. I się wszystko od ziemniaka się rozwaliło.
A, mówią, że ziemniaki są bezpieczne.
No już, już w tej epoce nie. I nie róbcie tego w domu, ani na podwórku. W ogóle, w ogóle tego nie róbcie.
A źle zrobiłem.
Nie, dzisiejszy odcinek to będzie wszystko na szybko.
Tak, wszystko na szybko, bo słońca nie widać. Zapomniałem, że trzeba najpierw odkręcić.
Takie nauszniki by się przydały i gogle yy, ochronne.
Ja mam.
<laughs> No, ale nauszników nie masz. A co ty masz?
Będzie pan zadowolony.
E, posłuchał mnie od razu, ale to ja mówiłem, że dla mnie, dla operatora masz to dać, nie dla...
Z operatorem. Psikamy. Trzy, dwa, jeden.
Ty człowieku, ty, ja tu nie stoję, co to...
Nietrafione.
Jak nie trafiony, jaki to huk jest, ty?
Zobacz, co się tu stało.
Ja...
Mamy... Mamy zeza.
No to jak? Tak samo było ustawione, wtedy trafiło, teraz nie.
Za każdym razem, jak lufa dostaje bułę, to ona, jakby to powiedzieć, ona...
O, na co?
Ona takich wibracji dostaje, nie? Podejście trzecie. Psikamy. Ziemniaki takie dobre, wystrugane, dobrze strzelają, bo uszczelniają wszystko. Trzy! Dwa! Czekajcie. Dobra. Trzy, dwa. To się wytnie. Trzy, dwa, jeden.
Także tego.
Panie. Zepsuła nam się zapalarka, a nawet iskry nie ma. Więc musimy przerwać działania. Dla nas to będzie kilka dni, ale dla was to będzie sekunda. No ale jak widać, działo, jak się więcej napsika i ziemniak doskonale uszczelnia, przepraszam, wszystko, to jest moc. Słuchajcie, ostatnio nam się zapalniczka zepsuła. Mamy drugą, no i będziemy ją wsadzać do środka, zakleimy ją na gorące, na gorące powietrze, chciałem powiedzieć. No ale żeby zacząć, to właśnie mamy to jeszcze nową część, ale co będziemy musieli do tego mieć? No, <laughs> dwa piwka muszą być. O, to najważniejsze jest, nie? O, woda to gdzieś na bok. No mamy taką wizjer mamy z innego materiału, ale jest, wymiar jest ten sam, ponoć mocniejsze. No i gdzieś mniej więcej tu dziura, ciach, montaż będzie tutaj zapalary. No i co tu mamy? No mamy o klej, pistolet, parę lak mamy, krętareczka. Tu mam jakiś stojak na kamerkę, Piotrek jakbyś chciał. Mamy bita i już wiem, że nie mamy wiertła, nie mamy, dobra. <laughs> Hehe, muza musi wyjść.
No. Co miałem powiedzieć? Aha, rozkręciliśmy to i dowiedzieliśmy się, że jednak iskra jest, nawet płomień, ale wiecie co? Jest to tam jakieś wadliwe, to zrobimy tak jak drugi element zapasowy już razem z tym, żeby się nie paćkać. No i tutaj właśnie kamerzysta Piotrek będzie robił tłumik, znaczy tłumik. Tak jakby to jakiś taki hamulec zrobić, tak żeby ten pocisk jak wylatuje, to żeby go dalej te ciśnienie nie pchało w dupę, tylko żeby już bokiem wychodziło, że to ładnie nam szło. Wreszcie po wielu, godzi- wielu godzinach oddamy strzał delikwenta. Takiego, o. Będzie trochę niebezpiecznie. No jest sam ziemniak w środku, także kurwa.
A opisz moje stanowisko.
A, twoje sta- no, <laughs> chata bezdomnego.
Bo jak będziemy ze śrub ładować, to ja pierdzielę stać normalnie.
Z tego żeśmy strzelali ostatnio, nie?
No chyba tak.
Z tego plaka. Dobra, nie robimy reklamy.
Że to już?
No to już, już. Trzy, dwa.
Stop! Stop! O!
<laughs> Mamy to!
Ja.
Aż działo cofnęło!
Ty, a ja gadałem w momencie trzy, dwa, jeden, żeby stop, stop, nie posłuchałeś mnie.
Jest. No dobra, szkła są.
Idealnie.
Ja tylko chciałem podkreślić, że to był tylko ziemniak. I tu pod spodem, patrz, też monitor uległ uszkodzeniu. Pa, jest normalnie takie wrąbanie straszne. No, tu mamy rozbłysk u góry. Jak ktoś by chciał placki ziemniaczane. Ty, ale patrz, czy tu obudowa pa poszła, zobacz, rozwarstwiło się.
Może kon...
Widzisz?
No, to chyba jak ze śruby walniemy, to on, ona już na stałe wejdzie. <laughs> Sklej to z powrotem.
No, mam taką nadzieję, nie?
Ale poszło.
Idziemy to rozwijać. Chodźcie się piwka napije. A, jest. Plaży i Kłomrzyk. Reklama zakryta.
Teraz ze śruby?
Ze śrubą?
A nie, to może jeszcze z tego najpierw.
Wkładzik?
No.
Pójdziemy w kładzika, strzelimy. Trochę się rozwala ten wkładzik. Ja się boję, że to nam tam się ten, zepsuje się to nam. Które idzie ciężko. Wkład woskowy. Strzał pierwszy, ujęcie pierwsze. Strzał za trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Kurwa, to pierdolę. Walę za trzy, dwa, jeden.
Tak jest, jak mówiłem.
Mamy to po pięciu próbach. Ale jebło. I gdzie to trafiło? To musiało w te same miejsce uderzyć centralnie, no. Tu jest ten ślad pierwszy, a tu jest ten drugi. Ale ty, taki huk, taki dziwny był.
A gdzie ten wkładzik?
Rozpłynął się.
Aha, są wiórki kokosowe do ciasta możesz dodać.
Było, nie? Takie, kurczę, taki dziwny odgłos był uderzenia tego.
Dobra, chyba wjeżdża teraz ciężki kaliber, czyli śruba, co?
No. Teraz będzie.
Chyba nie muszę wam mówić, co to jest. To jest ekscytacja, co? <laughs> Ważne, że co jakieś ciało stałe w końcu uderzy ten telewizor. Monitor.
A ziemniak to co, stało ciekłe? <laughs> Stało ciekłe, ciało.
No tak, ale to jest takie ciało, które się rozbryzguje. No nie mogę zakręcić. Trzy, dwa, jeden. Ale jestem podniecona, to kurwa nie działa. Piotrek, nie pomogę. No, żeśmy się trochę zirytowali. Tamto nam nie chciało się odpalać, więc postanowiliśmy, że zmienimy to na nowe. Właśnie te zapasowe, co robiliśmy. I zobaczymy, jak to teraz jest, bo... Bo się nie chce jarać. Zmieniliśmy wizjer na inny i mamy nową zapalniczkę.
Oni już to wiedzą, kocie.
I mamy ziemniaka ze śrubą. Ale będzie się działo. Nie róbcie tego w domu, na garażu też. Bo bardzo blisko w sumie stoję.
Będzie się działo, powiedziałeś.
Będzie się działo za trzy, dwa, jeden.
O my god.
<laughs> Yeah! Ale moc! Wow! <laughs> Panie, co tu się dzieje? Myśmy celowali tu, a dostała tu.
Uuu.
Pa, dziura jest.
No mówiłem, jak on będzie stary bliżej tego, to w ogóle przebije.
W ogóle gdzie to poleciało, to ja nie wiem. Także, kurwa, no i... Oła, znowu sobie wbiłem, ja pierdolę.
Rękawiczki trzeba używać.
No, ale tu pa, jaka dziura jest, widzisz? To jest ta dziura, co tak jak wepchnęliśmy to.
No.
Bardzo ostre to jest. No co, walimy coś jeszcze jednego?
Teraz tak, ustawimy go przy tym, albo, albo walimy w tył teraz, albo ustawiamy go bliżej, wtedy to już w ogóle będzie taka siła, że on, ta śruba się chyba w to wbije.
No, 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 no.
No bo teraz wiadomo, jak jest to uderzenie, no to...
To ona się amortyzuje.
No, amor dokładnie tego słowa szukałem.
Daliśmy wylot lufy bliżej, żeby potężnie rąbnęło. No i chcemy w ogóle, żeby przeszyło monitor i drzwi i w ogóle tam na ścianę jeszcze na końcu. Taki jest plan.
Dawaj, Stefan, to już się kameruje.
No, trzy, dwa, a, dwa i pół. Yy. Start! Ty, ja. Ziemniak walnął tu, a śruba pod kątem wal walnęła tu. Bo ona tak właśnie była krzywo. Tu aż połamało, pa.
A.
Bo te ziemniaki jak dostają, lecą w bok, to wszystko rozpierdziela. Rozpierdala miało być, ale dobra. Ale...
Od tyłu teraz może.
No dobra, walniemy od tyłu. Trochę szkła jest, ale trzeba będzie to pozbierać.
Ma.
Ale szarpnęło strasznie tym działem. O Jezus, panie, będzie się działo. Aha, idę po ziemnioka.
A kto teraz pierdzielnie?
Panie, będzie zmiłuj się.
Ja idę na swoje stanowisko.
To się naprawdę lepiej zakręca. Za trzy, dwa, jeden.
Cały Wrocław to usłyszał chyba.
Ty,
Patrz, jak się przykleił centralnie do tego.
pa tu. Ziemniak wpadł do środka i wypadł tędy, tymi szczelinami wypadł, pa.
Co ty gadasz?
No pa, no.
Bez kitu. Tu wpadł?
I wypadł tędy tu, o, tymi szczelinami.
Ziemniaczane pire. Jak zrobić pire w monitorze?
O kurczę, jaka klasa. Ale jaka tu jest dziupa, jaka tu, jak to lata wszystko, pa. To się wypuknęło teraz w drugą stronę. Tu też. O ja, a śruba to gdzie? Śruby nie ma. O jest, pa. Dobra, idę się wylać, będziemy walić dalej. Monitor będziemy dewastować do końca. W sumie to już dzisiaj będzie ostatni strzał. Też jest śruba. Ale on tu będzie na tym garażu, dopóki nie przebijemy się na wylot. Będziemy dopracowywać pociski w taki sposób, żeby go przebić na wylot. Nawet za pierwszym razem kiedyś może się uda, ale to z czasem przyjdzie. Będziemy się rozwijać pod tym ple plepsowskim względem chciałem.
Względem.
Dobra, tam mam drugą tą. Trzy, dwa, jeden.
Ej, i widzisz, kurwa?
<laughs> Da, że dostałeś.
Widzisz? Widzisz? Poleciało w moją osłonę.
Gdzie? Ale to nie dostałeś osłonę.
W osłonę tu gdzieś walnęło, no.
Ta, ta, o ja, i gdzie?
I widzisz?
To gdzieś tu musi, o jest.
Patrz, jak to jest możliwe? Pierwszy raz śruba odstrzeliła i akurat poleciała w osłonę.
Nie. To ona.
I co?
Ale ty.
I bym dostał <laughs> teraz brzuch, ty. No ale patrz, wcześniej nie odlatywało gdzieś tam, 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 tylko akurat teraz w osłonę.
Trafiliśmy, duża moc była, nie? I patrz tu, bliżej, bliżej. Patrz, tu wpieprzyło, tu jest blacha, patrz jak ją wygięło, pa.
<laughs> Bez kitu, no.
Sklawał w ogóle. Aż telefon mi tu pieprzył. Mamy delikwenta. Ogólnie jak patrzę na te ziemniaki tutaj tak porozbryzgiwane, to one właśnie z tej szczeliny właśnie wylatywały. No, tu dostawały strzała i kurczę, placki ziemniaczane muszę zrobić. To ale <clears throat> ogólnie monitor został zmasakrowany. Dostał dwa strzały w plecy. Taka blacha jest wygięta strasznie, normalnie jest zgnieciona niemiłosiernie. Dostał gonga takiego. A jeszcze, jeszcze wytrwał parę strzałów, czyli dostał, tutaj jest dwa, cztery, pięć, sześć strzałów dostał i jego w ogóle struktura się strasznie zmieniła. W następnych odcinkach będziemy starać się dalej rozwalić ten monitor tak, żeby na wylot przejść. Będziemy modyfikować pociski bezpiecznie.
Nie, ja bym nowe rzeczy już rozwalał niż ten monitor.
Bo Piotrek już ten, prawie dostał gongiem, w, nie będę mówił w co. No dobra, będziemy rozwalać nowe pociski, ale tego dalej będziemy katować. Będzie się działo, elo. <laughs>